Jan powiedział do Jezusa: Nauczycielu, widzieliśmy kogoś, kto nie chodzi z nami, jak w Twoje imię wyrzucał złe duchy i zabranialiśmy mu, bo nie chodził z nami. Lecz Jezus odrzekł: Nie zabraniajcie mu, bo nikt, kto czyni cuda w imię moje, nie będzie mógł zaraz źle mówić o mnie. Kto bowiem nie jest przeciwko nam, ten jest z nami. Kto wam poda kubek wody do picia, dlatego że należycie do Chrystusa, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. Kto by się stał powodem grzechu dla jednego z tych małych, którzy wierzą, temu byłoby lepiej uwiązać kamień młyński u szyi i wrzucić go w morze. My często zauważamy zło w innych. Nawet jedno słowo może nas tak obrazić i tak zrazić do człowieka, że widzimy w nim tylko zło. Jakieś jedno niewłaściwe zachowanie i już przekreślamy człowieka. Ten człowiek, on nie, nie ze mną, ja się do niego nie przyznaję. Jezus odwrotnie. Jezus zauważa najmniejszą iskrę dobra w sercu człowieka. Uczniowie mówią, on nie z nami, on, on nie chodzi z nami, a tutaj takie rzeczy robi. Nawet uzdrawia, wyrzuca złe duchy w imię Jezusa, a przecież nie chodzi z nami. Zabroniliśmy mu, nie wolno. Jezus mówi, nie zabraniajcie. Jezus dostrzega najmniejsze dobro w człowieku. Kto wam poda kubek wody ze względu na to, że należycie do mnie, już ma nagrodę. Najmniejsze dobro. Jezus zauważa to najmniejsze dobro, które jest w sercu człowieka. Spróbujmy uczyć się tego od Jezusa. Nie przekreślać człowieka, nie obrażać się, widzieć jego dobre intencje, jego dobre pragnienia. Najmniejsze dobro, jakie jest w człowieku. Zwłaszcza spójrzmy na tych ludzi, których nie lubimy, których przekreślamy, na których obraziliśmy się, z którymi jesteśmy pokłóceni. Spróbujmy dziś zauważyć w sercu tego człowieka, w jego zachowaniu, w tym, co mówi i jak się zachowuje, zobaczyć dobro i to dobro rozwijać. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.